Jesteśmy w połowie rejsu, nie widać lądu, pogoda się coraz bardziej pogarsza. Jak tu trafiliśmy, zapraszamy do obejrzenia materiału.
Dwadzieścia mil morskiej żeglugi. O R P Wodnik. Okręt bez tajemnic.
Jesteśmy w porcie wojennym Gdynia. Zabieram Państwa dzisiaj na krótki rejs po Zatoce Gdańskiej, podczas którego będziecie mogli zapoznać się ze specyfiką służby na okrętach marynarki wojennej. Jesteśmy na pokładzie O R P Wodnik. Okręt w dniu dzisiejszym, tak jak wcześniej wspomniałem, wyjdzie w rejs po Zatoce Gdańskiej. W tej chwili obserwujemy przygotowanie załogi tego okrętu do odcumowania z portu wojennego Gdynia.
Panie komandorze, melduję załogę, jestem na
Jesteśmy w trakcie alarmu manewrowego, odcumowanie, odsumowujemy z portu wojennego Gdynia. No i tu żołnierze klarują cumy. W tym momencie pracuje cuma Spring. Zaraz będzie polecenie z G S D, abyśmy tą cumę rzucili. I to na tym polega nasza praca. Warunki są dzisiaj dosyć e, trudne, bo jest silny wiatr.
To jest grupa manewrowa Dziób. Naszym zadaniem jest odcumować okręt i teraz wychodzimy w morze i bezpiecznie wyjść w morze za główki. Jest wydane trzydzieści metrów i obłożone. Dobra.
Za chwilę oficer wachtowy ogłosi alarm do środków ratunkowych. Załogi zajmują miejsca przy swoich tratwach ratunkowych. Bosman okrętowy z oficerem wachtowym sprawdza, czy prawidłowo założone są kamizelki ratunkowe, czy wszyscy znają obowiązki. Bosman okrętowy udziela instruktażu i prawidłowego założenia pasa ratunkowego.
Teraz ja sprawdzę pani zamocowanie.
Proszę mnie nie wyrzucać w morze.
Tak. Pas się trzyma.
Jesteś tam?
Fali, na fali, no to naprawdę wtedy nie, nie będzie i nie, nie ten, tak?
Jestem. Jest, trzyma się.
W warunkach zimowych, gdy jest wychłodzenie, zazwyczaj rozbitek nie przeżywa dłużej jak trzy cztery minuty w wodzie.
Odnośnie tratw ratunkowych. Na okręcie znajduje się szesnaście sztuk takich tratw ratunkowych. Tratwa jest dziesięcioosobowa. Tratwa jest rzucona na wodę. Tratwa się otwiera. Tratwa stoi, stoi na wodzie i skaczemy wtedy do wody. dziesięć osób skacze do wody i wchodzimy pojedynczo do tratwy. Ostatni do tratwy zawsze wchodzi dowódca.
Bardzo ciężko jest przeżyć w tratwie tu w warunkach północnych, gdy morze jest wychłodzone, gdy temperatura jest niska. Niemniej jednak również bardzo ciężko jest wytrzymać w tratwie na morzach gorących, gdzie temperatura na zewnątrz jest czterdzieści stopni, a my jesteśmy w tratwie zamkniętej, gumowej, która nagrzewa się i czasami temperatura dochodzi do osiemdziesięciu stopni.
No to jest siłownia główna, tutaj mamy dwa silniki główne.
Na wachcie jest dwie osoby. Na prawy i na lewy silnik.
Chciałam, chciałam pana zapytać, jak wytrzymują panowie w takim hałasie, ale już właśnie widzę.
No właśnie, to jest jedyny sposób na to, żeby tu wytrzymać.
Cały czas.
Tak, cały czas.
Inaczej się nie da w ogóle tutaj bez słuchawek.
Słucham?
Bez słuchawek w ogóle się nie da tutaj funkcjonować.
Nie, nie, nie da się pracować i to grozi utratą słuchu, także to bezpieczeństwo.
Dobra, to uciekam.
Znajdujemy się w C S S-ie, w Centrum Sterowania Siłowniami. To tutaj e, załączamy, wyłączamy wszystkie mechanizmy odpowiedzialne za funkcjonowanie okrętu. Okręt to jest taki niezależny dom na wodzie, można powiedzieć. E, składa się z wielu mechanizmów i urządzeń i każde z tych urządzeń e, można załączyć tutaj i skontrolować ich pracę.
Do góry na pokładzie widać, co się dzieje, widać też wyżej, gdzie ten okręt płynie, a panowie tutaj są w zupełnie innej sytuacji.
Nas interesuje, żeby okręt płynął, a gdzie płynie, to już jest rola naszych kolegów na górze.
Jesteśmy na jednym z kilku pomieszczeń marynarskich.
Dzień dobry.
Są w tej chwili, nie pełnią wachty, mają prawo, mają czas na wypicie spokojnie kawy.
Jak się panom mieszka w takich warunkach dość specyficznych?
Nie narzekamy.
Można się przyzwyczaić.
Mogą panowie pokazać, gdzie panowie nocują?
To, to są koje.
O Jezu, klaustrofobii tu nie można mieć.
Nie się przyzwyczaić.
Wbrew pozorom jest wygodnie.
Jak najbardziej, materace są Szczególnie po wachcie nie ma problemu z zaśnięciem. Jeszcze delikatnie, delikatnie przyjemnie buja to.
Czy jest ktoś pan z Wielkopolski? Jarocin, tak?
Tak.
Starszy marynarz Kostek, pochodzę z Jarocina właśnie. Znalazłem się tu może poprzez przypadek. Odbyłem swoją służbę nad, ten, zasadniczą, później nadterminową. Teraz zostałem żołnierzem zawodowym i tak od już prawie ośmiu lat.
Gdzie najdalej zdarzyło się panu płynąć?
Myślę, że tutaj cała praktycznie Europa, a najdalej chyba wysunięty to tak Teneryfa, wyspy hiszpańskie, więc ciekawe, można też zobaczyć. Na Islandii także byliśmy, więc jest dużo, dużo różnorodności od ciepła po zimno, więc tak to wygląda.
Dzień dobry. Co dzisiaj w menu?
E, dzisiaj pieczeń rzymska, zupa pomidorowa, surówka z białej kapusty.
Czy na okręcie gotuje się tak samo jak na lądzie? W normalnej kuchni?
Tak.
No a jak jest sztorm i trzęsie statkiem, to jak panowie A garnki, zastawa?
Trzeba się trzymać. Są, są zasztormowane.
Co to znaczy?
Zasztormowane, zabezpieczone przed upadkiem.
Czy jak trzęsie właśnie, jest sztorm, duża fala, panowie się czasami pocięli?
Nie, no to jest kwestia wprawy, przyzwyczajenia już do takich warunków. Normalne, jak się człowiek zatnie, nawet jak buja, albo czy, czy stoi w porcie przy molo, to nie buja i też się człowiek zacina, więc przy goleniu można się zaciąć.
Pomieszczenie, w którym się znajdujemy aktualnie, czyli mesa oficerska, to jest mesa przeznaczona głównie dla oficerów i tutaj chorążych, którzy służą w etatowej załodze, bądź są dodatkowo zaokrętowani razem z nami. To jest miejsce nie tylko do spożywania posiłków, ale również do spokojnego wypicia kawy, obejrzenia filmu, a pomyślenia o swojej dalszej karierze, co bym chciał w życiu robić. I jednym z elementów wyposażenia, czy zdobiących tą mesę, jest widoczne tutaj godło okrętu, czyli postać popiersie wodnika, nawiązujący do naszej nazwy. Popiersie to załoga okrętu otrzymała od matki chrzestnej pani Marii Glińskiej, żony ówczesnego komendanta Wyższej Szkoły Marynarki Wojennej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku z okazji podniesienia bandery. Po mojej prawej ręce możemy zobaczyć tutaj replikę obrazu Bitwy pod Oliwą, gdzie między innymi na wyżej wspomnianej replice to jest galeon Wodnik, czyli protoplasta naszego okrętu, pierwszy okręt, który nosił to imię.
A Wodnik, na którym jesteśmy, od ilu lat pływa po morzach?
Do służby w marynarce wojennej Wodnik wszedł dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. W przyszłym roku będziemy odchodzić, obchodzić okrągłą czterdziestą rocznicę podniesienia bandery. Czyli czterdziestolatek, ale jeszcze sprawny.
Gdzie najczęściej Wodnik pływa w tej chwili?
Zazwyczaj mamy tak, że około tych czterdziestu, pięćdziesięciu paru dni w roku, czyli połowa tego czasu, to są takie rejsy na Morze Śródziemne. Czyli generalnie w akwen, powiedzmy, około zwrotnikowy, tak to nazwijmy.
Tutaj uwagę naszą przyciągają te liczne yy, tak, herby.
W naszej nomenklaturze nie tyle herby, co właśnie krestami je nazywamy. Jest to jak gdyby to są elementy pamiątkowe, które okręt otrzymał zarówno od okrętów innych bander, bądź i naszej polskiej marynarki oczywiście zaprzyjaźnionych z nami, bądź od przedstawicieli władz wojskowych i cywilnych portów, w których okręt był. No, okręt idąc na wojnę w Zatoce Perskiej, wszedł na Morzu Północnym w sztorm i to dosyć potężny, ponieważ potrafiło te bębny cumownicze z cumami, które są na dziobie, powyrywać, tak? Więc jednak to było potężne masy wody, które gdzieś się tam wbijały na ten. W mojej karierze jako dowódcy w zeszłym roku na Oceanie Atlantyckim, jak nas dopadła taka sztormowa fala, to też potrafiło nam w dziób tak przyłożyć, że potrafiło powyłamywać te rolki na, umieszczone na falszburcie, plus powyginać w ogóle te blachy w sposób taki y, dosyć widoczny, że musieliśmy to naprawiać po powrocie do portu, plus do tego te bębny z cumami tradycyjnie znowu naderwało pomimo tych śrub, śrub potężnych mocujących do pokładu. Czy marynarz powinien umieć pływać?
Wydaje się, że tak, prawda?
Wydawać by się mogło, że tak, ale jednak jest taka teoria, która mówi, że zdecydowanie lepiej, jeżeli on pływać nie umie, bo on wtedy zrobi wszystko, żeby okręt uratować i suchą nogą do portu wrócić.
Żeby...
Jak to przysłowiowo własną dupą zasłoni dziurę w pokładzie czy w burcie.
Nie zwieje mnie?
O, biało, o. Teraz.
Która musiałam chwycić.
Tu, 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 tu. Nie, nie, za daleko nie. W tej chwili nasze warunki na morzu pogorszyły się. Mamy już dobrą trójkę. Świadczy o tym grzywacze, które tworzą się na falach morskich. Dość silna bryza. Myślę, że za jakieś godzinę będziemy już mieli stan morza cztery. To jest dzwon okrętowy O R P Wodnik z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Tutaj służba wachtowa tego okrętu wybija tak zwane szklanki, czyli informuje załogę, która jest godzina. Daleko jeszcze pojechaliśmy, daleko.
O Jezu, gdzie my jesteśmy? Ale nie wiem, czy dojdę. Nie dojdę.
Chodź już, to wesoło. Łazienki, W C dla większego ogółu, powiedzmy. Dlatego, dlatego podkładam.
Piękne pralki. Jezu, idziemy stąd, błagam. Dobra, czekaj, muszę dojść, żeby mnie to nie rzuciło gdzieś.
A może lepiej się czegoś trzymać.
Tak właśnie mi się zdaje. Taki najlepszy sposób na tą chorobę morską.
Nie ma jednoznacznego i najlepszego sposobu. Można wspomóc się farmakologicznie, można po prostu położyć się i leżeć, co działa bardzo dobrze. Na niektórych działa kisielek, który zalepia żołądek i niektórzy na niego najlepiej, na, na niego najlepiej działają. I oprócz tego czasami dobre śniadanie albo dobry obiad, czyli zapełnienie żołądka również pomaga.
Za dwie godziny to wam wszystko się będzie kołysało.
Właśnie, będziecie przychodzić do mnie. Mam, mam w razie czego tableteczki dobre, które pomogą.
Proszę się, tak.
Ster lewo piętnaście.
Wchodzimy na główne stanowisko dowodzenia. Na czym polega sterowanie okrętem?
I polega na utrzymaniu zadanego kursu przez oficera wachtowego.
Cały czas coś tutaj musi być.
Tak, dokładnie. Tu koleżanka się przyucza do fachu sternika i obsługuje właśnie koło sterowe.
Wejdź na kurs dwieście dwadzieścia pięć stopni.
Jestem oficerem od nawigacji, zajmuję się głównie prowadzeniem nawigacji w czasie pobytu na morzu.
Jest, ma pani też rodzinę, tak? Męża, dzieci?
Męża, dziecko, pięcioletnią córeczkę.
Ale pewnie dużo czasu spędza pani poza domem, tak?
Yy, tak, bywa, że w roku nawet sto dni poza domem spędzamy. To widać, że tu jest Hel, tu my i tak sobie płyniemy, zrobimy sobie rundkę i wrócimy do domu.
dziesięć stopni w lewo na kompasie.
Patrz lewa burta! Spocznij! Jeżeli dwa okręty spotykają się na morzu, tak jak to miało miejsce teraz, zawsze jest tak, że na którymś z tych okrętów ktoś jest starszy, ktoś młodszy. W związku z powyższym, gdy nasze okręty się spotkały, on nam oddał tak zwane honory na morzu. Okręt, który jest niższy rangą, tak, jako pierwszy gwiżdże, gwizdkiem oddaje tak zwany honor. Będziemy wracać w to samo miejsce, z którego wychodziliśmy z portu, z tym, że będziemy cumować prosto tam, bo będziemy dziobem podchodzić. Ale tam jest taka charakterystyczna rzecz, że jest to tak zwane ślepe molo i później prostopadle do niego jest umieszczone molo, do którego będziemy cumować. I tam między tym wąskim odcinku, między tym naszym miejscem a tym ślepym molo, to przy takim wietrze potrafi występować wewnątrz prąd, który powoduje, że minimalną prędkością, jak się okrętem idzie, to raptem on dostaje kopa i leci w bok. I jak się człowiek zagapi, to może dziobem wyłomotać sobie w molo niechcący. <laughs> Ale mówię, to są pewne rzeczy, których się nie da wyczytać z książek. To są po prostu lata doświadczeń czy uczestniczenia w pewnych przedsięwzięciach, które pozwalają dopiero jak gdyby przewidywać pewne, pewne rzeczy. Minimalnie, spokojnie, spokojnie, zostań, zostań.